Plotka była, jest i niestety będzie elementem naszego życia. Gorzej, że coraz więcej dzieci i młodzieży uważa plotkowanie za coś normalnego, nie zdając sobie sprawy, ile złego może wyrządzić.
Plotkowanie jest to rozpowszechnianie informacji nieprawdziwych albo takich, które mają część prawdy, a, a potem mają interpretację bądź dołożone inne nieprawdziwe informacje. Dzieci plotkują, zwłaszcza dziewczęta młode, ponieważ szukają sensacji albo w jakiś sposób chcą zaistnieć w grupie. To znaczy czasami jest tak, że po prostu dziecko nie ma wystarczającej ilości uwagi na przykład i próbuje w ten sposób znaleźć sobie kolegów czy koleżanki, będąc, znaczy stawiając się w świetle, w świetle takiej doinformowanej osoby, która jest na bieżąco, która wie, prawda, co, coś, czego na przykład ktoś inny nie wie.
Jeżeli chodzi o plotki, to tematy są różne, bo to jest kwestia tego, jakie mamy akurat zainteresowanie, kogo bierzemy na tapetę tak zwaną. Najczęściej są to plotki o kimś, no bo to jest taki temat, wydaje się w naszych rozmowach nas, nas plotkujących wdzięczny, no bo można kogoś obgadać, oplotkować. Najczęściej są to niezamiłe rzeczy, a więc tematy plotkowania mogą być różne, ale wydaje mi się, że najczęściej to jest, że obgadujemy jakąś osobę, tak? Załóżmy, czy to dzieciaki na przykład kogoś z klasy, czy wracają gdzieś z jakichś spotkań towarzyskich, no i obgadują. I tematy plotek mogą być różne. Od tego, jak ktoś jest ubrany, jak ktoś się wysławia, jakie ktoś ma zainteresowania. Dzieci, ich żargonem mówiąc, toczą bekę, tak? Czyli śmieją się z kogoś, naśmiewają, jest to bardzo nieprzyjemne, no ale należy sobie zadać pytanie, skąd to się u dzieci bierze. Bo temat plotki rodzi się często z tego, że ktoś coś powie i taki łańcuszek się z tego robi. Dana osoba kolejna coś dopowie, jeszcze ktoś coś doda, ktoś, kto ma fantazję, może to ubarwić, czyli tą plotkę jeszcze podkręcić, no i z tego robi się czasami afera.
Niektóre dzieci plotkują, bo chcą zwrócić na siebie uwagę. Twierdzą, że jak coś wymyślą, dobrego bądź niedobrego, to nie wiem, zabłysną wśród swoich kolegów czy koleżanek, a ta koleżanka lubiana będzie mniej lubiana, bo właśnie ta plotka będzie na nią i się gdzieś tam rozejdzie po szkole. Te małe dzieci to może tak na bardzo, za bardzo jeszcze nie wiedzą, co to jest ta plotka, to może sobie myślą, że coś tam wymyślą, powiedzą i dalej nie powtórzą, bo myślę, że prędzej zapomną. Ale ta młodzież to y, bardzo plotkuje. Teraz są też fora, y, Na forach internetowych, na jakichś tam grupach, mi się wydaje, że przez te grupy też plotkują, przez zazdrość, kto jak ktoś ubrany, albo kto jakąś ocenę dostał, albo że gdzieś się widziały z, z jakimś chłopakiem czy z jakąś dziewczyną. No i jedna drugiej powie gdzieś na korytarzu, czy się spotkają y, poza szkołą. I takie trochę to jest obgadywanie. Mi się wydaje, że to jest właśnie tak przez zazdrość. No, nie należy plotkować, ale to było i zawsze będzie. Nawet dorośli plotkują. Yy, czy na korytarzu gdzieś w przychodni to też słychać, jak y, ludzie niby ze sobą rozmawiają, ale słyszała pani to, słyszała pani tamto. No i według mnie to też jest plotka, no bo się dalej ta wiadomość przenosi.
Musimy sobie zdać sprawę, drodzy Państwo, że przede wszystkim dzieci z domu wynoszą to, że dorośli też plotkują. I całkiem niedawno przeczytałam taką myśl, że jak siedzisz przy stole i plotkują, to wiedz, że będziesz kolejną osobą, jak tylko od tego stołu odejdziesz. No bo skoro y, potrafimy plotkować, obgadywać kogoś, no to nie będzie to trudne dla naszych współtowarzyszy, kiedy opuścimy towarzystwo, że będziemy kolejnym tematem do plotek. No i kiedy dzieci widzą, że dorośli się z kogoś zaśmiewają, kogoś poniżają, e, obgadują, y, krytykują, no to gdzieś te dzieci czerpią y, wzorce, tak? Zresztą w wielu naszych programach mówimy o tym, że podłożem kształtowania charakteru i osobowości naszych dzieci jest dom rodzinny. I tu się nic nie zmienia, drodzy Państwo. I myślę, że większość tematów, które wzięlibyśmy i chcieli omówić i, i, i się nad nimi pochylić i zastanowić, no to dojdziemy do jednego wniosku. Dzieci wzorują się na rodzicach. Dzieci jakby czerpią z wzorców z domu. One patrzą, jak my, rodzice, się zachowujemy. Często też jesteśmy w towarzystwie, mamy kogoś w gościach. No i nawet jeśli nam się wydaje, że nasze dzieci nie siedzą przy stole i nie uczestniczą w biesiadzie, to nie ma nic bardziej mylnego, że one nie słyszą, o czym rozmawiamy. Dzieci są, mają bardzo dużą podzielność uwagi, są bardzo spostrzegawcze, e, cwane na swój sposób, bo gdzieś tam jednym uchem, nawet jeśli wydaje nam się, że są zajęte grą komputerową, czy planszową, czy czytają książkę, czy gdzieś tylko przemykają jak cień, to uwierzcie mi, drodzy Państwo, że chłoną jak gąbka i słyszą często nie to, co słyszeć powinny.
Jednym z podstawowych czynników wychowawczych, jak już wielokrotnie mówiłem, jest modelowanie. Modelowanie polega na tym, że dorośli, zwłaszcza rodzice, ale i nie tylko, ale zwłaszcza rodzice modelują swoim zachowaniem. Jeżeli dziecko widzi, że rodzice tak robią, no to dla, z punktu widzenia dziecka to jest okej, ponieważ dziecko od rodziców się uczy zachowania. Jeżeli dziecko widzi, że rodzice obgadują sąsiadów, kolegów z pracy, przyjaciół, rodzinę i tak dalej, i tak dalej, to dla dziecka jest to taki normalny sposób rozmowy i przekazywania informacji.
Dzieci też mogą w domu zauważyć, że rodzice podczas obiadu czy kolacji rozmawiają o kimś, opowiadają coś i może one nie wiedzą, że to jest Obgadywanie, plotkowanie i biorą z nas przykład. Idą gdzieś do koleżanki i też opowiadają, że a mama z tatą tu mówili to, a wiesz, że u sąsiadów to coś tam się wydarzyło. No, przedszkolaki też lubią tak dużo opowiadać, może to nie można nazwać plotką, ale to, co się w domu dzieje, to wszystko wynoszą do przedszkola. Wiem, bo mam koleżankę przedszkolankę i mówi, że bardzo dużo rzeczy można się dowiedzieć od takich dzieci. Powiedzą dosłownie wszystko i trzeba w domu uważać, jeżeli ma się takiego małego szkraba, o czym się mówi, no i na kogo się mówi.
Często plotka to jest taka dwubiegunowa, czyli z jednej skrajności w drugą. No bo to, co jest pośrodku, czyli takie neutralne, normalne, zwyczajne, no tutaj nie ma punktu zahaczenia. I jakby w tym temacie dzieci nie będą się pochylać nad tym, żeby kogoś obśmiać. Ale załóżmy, jest w klasie, czy gdzieś w towarzystwie, czy na podwórku, czy w bloku, czy na obozie, kolonii, no czyli tam, gdzie dziecko może spotkać rówieśników. Załóżmy jakieś dziecko y, takie odsunięte od grupy. Spokojne, skromne, biedne, ubogie, no bo takie dzieci też są. A więc to się wiąże z tym, że jest małomówne, no bo nie ma za wiele tematów do rozmowy, bo nie chodzi do kina, nie ma komputera, jest może gorzej ubrane, yy, nie stać go na wyjścia klasowe, bo nie ma pieniędzy. No i często to jest powód do, dla dzieci do właśnie plotkowania, ale dzieci nie zdają sobie sprawy, że to nie jest wina kolegi czy koleżanki, tylko przecież dorośli decydują o tym, jakie życie wiedzie dziecko.
Myślę, że plotka też wywodzi się z tego, że młodzież nie ma ze sobą y, tematów, nie mają o czym rozmawiać. Oglądają dużo jakichś talk showów y, albo takich plotkarskich programów, gdzie ludzie tam y, gdzieś po kryjomu w pokojach się obgadują y, i z tego biorą przykład. No, mało czytają, więcej spędzają czasu gdzieś na jakichś grach czy na, w internecie przeglądając y, te portale, niż y, nie mają może jakiegoś zainteresowania, hobby, żeby się spotkać i porozmawiać o tym, co ich interesuje, czy co robiły po południu, jak spędzały czas, tylko po prostu właśnie o tych programach rozmawiają i też plotkują, co widziały, gdzie widziały.
Również obiektem plotek wśród młodzieży i dzieci może być ktoś, kto się wyróżnia, załóżmy w klasie, tak? Jest bardzo zamożny, bardzo bogaty. Załóżmy, są takie dzieci, których szofer przywozi do szkoły, które mają super ciuchy za naprawdę mega duże pieniądze. Zajęcia dodatkowe, no to wszystko z najwyższej półki, wyjazdy za granicę kilka razy w roku. No i tutaj też to może razić dzieci w oczy i wtedy rodzi się plotka z tak zwanej zazdrości, moim zdaniem. Bo Załóżmy, że dla większości w klasie jest to nieosiągalne, no bo nasz status jest załóżmy przeciętny, jeśli chodzi o zamożność i majętność. No i teraz jest taka osoba w klasie, która się zdecydowanie wyróżnia. A więc z tej zazdrości będziemy obgadywać, będziemy wyśmiewać, że odstaje. Ale teraz gdzie znaleźć tu, no bo ja jako mama dzisiaj się wypowiadam, czyli jakbym spotkała się z takim zjawiskiem u moich dzieci, że widzę, że, że, że plotkują, śmieją się, obgadują, no to co zrobić, jak to wyważyć, jak to rozwiązać, jak, jak, jak z dziećmi o tym rozmawiać? Prosty, prosty przykład. Słuchaj, córko, synu, nie rób drugiemu, co tobie niemiłe. Stare jak świat przysłowie, bo kiedy ty jesteś w gronie osób, które wyśmiewają i obgadują, to weź pod uwagę, że może tak się zdarzyć, że również ciebie może ktoś kiedyś obgadać.
Plotka może też wyrządzić krzywdę, bo no, jak sama nazwa wskazuje, plotka. Ktoś, ktoś się dowiedział, coś sobie dopowie, wcale to nie jest prawda. No jeżeli dojdzie to do tej osoby, na którą ta plotka była wymyślona, no myślę, że bardzo będzie jej przykro. No, nie każdy by chciał być obgadywany, żeby plotkowano za jego plecami. Myślę, że tacy nieszczerzy ludzie też plotkują, bo zamiast przyjść powiedzieć, co mu nie pasuje, konkretnie porozmawiać w cztery oczy, to gdzieś za, za plecami plotkuje i obgaduje, wymyśla jakieś niestworzone rzeczy, dodając sobie bzdury.
Może też tak się zdarzyć, że nasze dziecko wymyśli sobie plotkę, bo chce na przykład zaimponować kolegom, no bo jak powiesz coś fajnego, coś ciekawego, coś takiego, jakiegoś newsa sprzedasz, a więc może sobie coś wymyślić, podkręcić, podkolorować, no to dojdzie to do osoby, którą obgadujemy i to może z rykoszetem wrócić i to bardzo szybko. Ale druga strona, często w plotce jest dużo nieprawdy. No to to jest taka kula śnieżna. To się gdzieś zaczyna, to się toczy, to się kręci, każdy dołoży po drodze swoje pięć groszy i z tego się robi rozmiarowo nawet jakaś dramatyczna sytuacja. A więc też weźmy pod uwagę to w rozmowie z dziećmi, że kiedy zasiejemy to ziarno plotki, czyli rzucimy na ten podatny grunt, bo wiemy, że każdy na to czeka, tak? Jakiś news, coś ciekawego, no to ona potem żyje swoim życiem, ta plotka. My już nie mamy wpływu jako autor plotki na to, co kto dopowie i z jakim impetem ona uderzy w osobę obgadywaną.
Całe niebezpieczeństwo w plotkowaniu polega na tym, że osoby, które słyszą te plotki, bardzo rzadko chcą zweryfikować tę informację, czy to jest w ogóle prawda. To znaczy mamy taką tendencję do takich skróconych sposobów myślenia, do pewnych schematów, stereotypów i bardzo często jest tak, że słyszymy coś i my z automatu wierzymy tej osobie, zwłaszcza że Wśród dzieci jest tak, że one jeszcze nie są nauczone tego, żeby informacje potwierdzać, weryfikować, co wolno mówić, czego wolno mówić, co wypada, co nie wypada i po prostu dzieci bardzo łatwo mogą po prostu przylepić taką fałszywą etykietę danej osoby i po prostu potem taka osoba może się poczuć naprawdę urażona, jeżeli, jeżeli nie gorzej, ponieważ na jej temat nie wiadomo skąd pojawiły się nieprawdziwe informacje, a, a kolejna sprawa jest taka, że bardzo często jest trudno zweryfikować, gdzie te plotki powstały, od kogo się to wzięły i po prostu potem nie mo- bardzo ciężko jest potem to zdementować.
Może wyjść na jaw, że to ja powiedziałem, bo koledzy się wyprą i wskażą ciebie jako, że to od ciebie się dowiedzieli. Jak się wtedy będziesz czuł? Że nieprawdę rozgłaszasz, że obśmiewasz kolegę, że stawiasz go w bardzo złym świetle? No i zawsze jest druga strona medalu. Ja często w naszych programach podkreślam, zawsze są dwie strony medalu. Dzisiaj ty chcesz być bohaterem, chcesz zaimponować kolegom i mówisz coś, jakiegoś fake newsa, jak to się dzisiaj mówi, ale jutro to może trafić w ciebie. A więc zastanów się, czy to jest warte, czy gra warta świeczki. Zawsze trzeba dzieciom tłumaczyć, że ty możesz być na miejscu tej osoby, którą dzisiaj obgadujesz, bo jutro zbierze się inna grupa, będzie inny podatny grunt i na przykład, nie wiem, będziesz miał gorszy dzień. Coś stanie się takiego, że zauważą i już będzie jakiś powód, jakiś haczyk do tego, żeby ciebie obśmiać.
Jeżeli rodzic przyłapie dziecko na plotkowaniu albo nawet słyszy od dziecka, że ktoś inny w klasie roz, rozpowszechnia nieprawdziwe informacje, rodzice powinni przerwać to jak najszybciej, czyli po prostu powinni albo porozmawiać ze swoim dzieckiem, albo poinformować rodziców innego dziecka, ale w każdym razie powinni to zrobić, nie zwlekać, powinni to zrobić szybko, ponieważ każdy taki nieprzerwany łańcuch tych plotek powoduje to, że te plotki narastają, narastają, a bardzo często jest tak, że dla nas na przykład jest oczywiste, że nie należy plotkować, dla naszego dziecka jest to oczywiste, ale na przykład co inne dziecko ma w głowie na ten temat, te, tego nie wiemy. Być może jest tak, że dla innego dziecka to będzie normalna, oczywista sprawa, po prostu rodzic tego dziecka gdzieś to na tle wychowawczym przegapił, dlatego trzeba interweniować tutaj jak najszybciej.
Jestem mama, małpa tv myślnik trwam kropka p l. Pod tym adresem mailowym czekamy na Państwa opinie o naszym programie oraz propozycje nowych tematów, jakie powinniśmy poruszyć w kolejnych odcinkach. A teraz już dziękujemy i zapraszamy na kolejny program, jak zawsze we wtorek o godzinie szesnastej dziesięć.